Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn, wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii Jezusa.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsze słowo bardzo bogate w obrazy roślinne, pełne złożoności, ale roślinne, bo drzewo, takie obrazy są nam bardzo dobrze znane. I drzewo, które już pojawia się u początku dzieła stworzenia, miejsce spotkania z Bogiem, źródło życia. Ale drzewo też tu poznajemy jako nasze własne życie. I dobrze ten obraz znamy. Prorok Ezechiel przemawia dzisiaj w pierwszym czytaniu. Okoliczności bardzo trudne, bo Izrael w stanie dość mocnego zepsucia moralnego i Ezechiel, który do nich przychodzi, wcale nie doświadcza jakiegoś otwarcia czy przyjęcia z tym, co chce powiedzieć. A w dzisiejszym fragmencie mówi: Słowa Pana Boga. Ja także wezmę wierzchołek z wysokiego cedru i zasadzę. Takie zagadkowe słowo, bo po co brać wierzchołek z tak pięknego, dostojnego drewna, drzewa, z którego drewno pozyskuje się nie na jakiś opał czy przypadkowe narzędzia, ale w tamtym miejscu, w tamtym czasie wykorzystywano do budowy na przykład Arki Przymierza albo do wykończenia świątyni jerozolimskiej, więc drewno najcenniejsze. Więc i dlaczego z tego drzewa sam wierzchołek Pan Bóg chce zabierać? Bo obraz drzewa, jak już mówiliśmy, to obraz naszego życia. I to drzewo nieraz oczywiście ma konary uschłe, pokrzywione, niektóre jeszcze żyjące, a niektóre obumarłe. No więc Pan Bóg przez ten obraz to raz, że potrafi wydobyć pierwiastek życia, chociaż my sami go nie widzimy. A to, to, a to, co człowiek dostojnie buduje w swoim życiu i wygląda to na piękny, rozłożysty cedr, Pan Bóg potrafi odebrać i zostawić najmniejsze źdźbło, najbardziej świeże, czyste, niewinne. I tu się odkrywa pewne działanie Boże w naszym życiu. Wiele chcemy sami zbudować, a Ty, Panie Boże, daj mi tam, gdzie jeszcze sam nie mogę sobie poradzić. A Pan Bóg zupełnie odwrotnie. Zabiera nieraz wszystko i nieraz przychodzimy z takim pytaniem, z taką nieraz pretensją, czemu zabrałeś tego człowieka, tych mi najbliższych, czemu to się nie udało, albo czemu tutaj choroba, czemu to. I moglibyśmy tak wiele wymieniać. A Pan Bóg ma swoje ścieżki i potrafi może spojrzeć inaczej na to, jak my widzimy. I ten odbiór to może nas, tego co doświadczamy w życiu, odbiór może nas tak naprawdę przybliżyć. Teologia braku, zupełna odwrotność tego, co w życiu dokonujemy. Pewna zamożna kobieta zatrudniła mężczyznę. Nic jej nie brakowało, dobrze współpracowali. I w pewnym momencie musiała gdzieś wyjechać i powierzyła temu mężczyźnie hasła, kody do swoich kont i prosiła, żeby opłacił wszystkie te rzeczy niezbędne pod jej nieobecność. Jak można się domyśleć, mężczyzna wykorzystał sytuację i zaufanie i czas tej współpracy, zbudowanej relacji z nią i opróżnił wszystkie konta, zabrał wszystko, co mógł. Kobieta wraca, zauważyła, co się wydarzyło i poszła do niego i mówi: oddaj złodzieju, coś zabrał. A on powiedział: zabrałem te wszystkie pieniądze i przekazałem na leczenie mojej chorej mamy. Kobieta z wrażenia zemdlała, przewróciła się i zabrali ją do szpitala. A co w szpitalu lekarz stwierdził? Że ma pani raka. Nie badała się pani i gdyby jeszcze kilka miesięcy, to nie byłoby już czego szukać. I niech pani prędko podziękuje temu człowiekowi, który tak naprawdę doprowadził do tego, że lekarz mógł uratować jej życie. I te złożone sytuacje, które dzisiaj wydawają się tragedią, nieszczęściem, które spadają na nasze życie, może oka- mogą okazać się za jakiś czas pewną krótszą drogą do Pana Boga. Pewien mężczyzna, młody chłopak, wspominał, jak był niegrzeczny w szkole i woźna oczywiście przeganiała go szmatą do podłogi. I bardzo się nie lubili, on jej nie lubiał, ona jego. Aż w końcu tak życie, losy tego chłopaka się potoczyły, że wstąpił do seminarium, został księdzem, a po latach, co rzadko kiedy się zdarza, został proboszczem własnej rodzinnej parafii. No i kiedy przyszedł do niej na kolędzie, no to do tej kobiety, no wie ksiądz, takie czasy, tak się to ułożyło. I po czasie stał się jej opiekunem duchowym. I tak role się potrafią odwrócić w życiu i nigdy nie wiemy, kiedy ktoś, kto gdzieś tam biega, czy nam przeszkadza, czy kogoś, kogo po prostu nie lubimy, może okazać się tak naprawdę naszą pomocą. I to potwierdza, jak Bóg potrafi odwracać losy. I czy to drzewo młode, czy stare, z każdego potrafi wyprowadzić życie. A dzisiaj Królestwo Jezus dostosuje, dostosowuje obraz do osób, z którymi rozmawia. Mówi do pasterzy, sam mówi, że jest pasterzem. Mówi do tych, którzy pracują w różnych zawodach, dostosowuje język i obraz do tych, do których mówi. I dzisiaj Królestwo Boże i ziarnko gorczycy. To ziarnko wcale nie jest najmniejsze, gorczyca wcale nie jest najmniejsza, ale stało się takim przysłowiowym, najmniejszym, takim pierwiastkiem, który skrywa Wolę Bożą tak naprawdę w naszym życiu. I co możemy jeszcze tu dodać? To, co ujmuje pewnie, to to, że to ziarnko jest takie małe i że tak niewiele Pan Bóg potrzebuje w naszym życiu, tak naprawdę w ogrodzie naszego życia. Bo, ta, bo tak jak i w tym cedrze bogatym, rozłożystym, którego tak wypielęgnowaliśmy nieraz w naszym życiu, naszych dzieł, tak i w naszym ogrodzie może zabraknąć miejsca dla Pana Boga. A Jezus dzisiaj pyta o tak małe miejsce, jakie potrzebuje ziarnko gorczycy w naszym ogrodzie naszego życia i czy jest dla niego miejsce. A jeżeli jest, to co następne jest trudne, to potrzeba oczywiście czasu, bo Królestwo Boże to sam Pan Jezus. I ten czas to jest najtrudniejsze, bo my potrzebujemy wszystko na już, najlepiej od razu wszystko zrobić. Pewien mężczyzna trafił do szpitala. Pielęgniarka podłączyła mu kroplówkę. No i taki zniecierpliwiony mówi: proszę panią, czy nie można tego od razu wypić, bo to tak kapie i przeszkadza. A jestem hydraulikiem i bardzo mnie to niecierpliwi. No niestety nie można, bo niektóre rzeczy wymagają czasu. I taki jest trochę obraz naszego życia. Chcielibyśmy na już. A z tym królestwem jest tak, że we właściwym czasie przychodzi. Czy noc, czy dzień. Te dwa słowa też bardzo odpowiadają, bo i nieraz doświadczamy tej nocy życia, tej pustki samotności, której nikim nie jesteśmy w stanie wypełnić, bo nawet jeśli w naszym życiu nie ma, jest bardzo wiele różnych drzew i tego, co w, w tym życiu mamy, zasadziliśmy, to jest pewne miejsce, gdzie, które niczym nie zastąpimy. To miejsce jest dla tego ziarna i wymaga ono oczywiście czasu. I noc, pustka nieraz pokazuje nam, jaki jest głód wewnętrzny i czym należy go zaspokajać. A więc moglibyśmy powiedzieć o takich dwóch etapach naszego życia, tego ziarna, na które oczekujemy wciąż na nowo, bo nieraz tylko duchowo wzrastamy, ale wciąż na nowo potrzebujemy tego zasiewu. Pewien mężczyzna był trenerem futbolu i kiedyś go zapytali, skąd ten wielki sukces i to wszystko, co osiągnął, tyle książek, które napisał z tego doświadczenia. I powiedział o pewnych pięciu rzeczach bardzo niezbędnych, które wypracował i dzięki którym mógł osiągnąć, stanąć tam, gdzie dzisiaj stoi. Jedna z pierwszych to oczywiście cel naszego życia. Jakie mamy cele? Czy jest miejsce w tych celach na pytanie o wolę Pana Boga?
Kolejne to oczywiście mieć kogoś, który, kto z nami pójdzie, kto będzie nami, z nami towarzyszył. Kogoś, kogo kochamy, bo sami tego potrzebujemy. Tak po prostu. Kolejna rzecz to oczywiście to, w co wierzymy. Czy wierzymy we własny sukces, w siebie samego, zapatrzeni, czy odwrotnie, w to, że Pan Bóg uczyni pewne rzeczy tak, jak mamy uczynić. Pewien mężczyzna kiedyś zaskoczony powiedział: no, kiedy jadę w drogę, wcale się nie modlę. I to nie chodzi o to, żeby się nie modlić, kiedy jedziemy w drogę. Ale zapytany mówi, dlaczego? Bo może pewne doświadczenia w życiu mają mnie uchronić przed pewnym większym grzechem śmiertelnym albo większą tragedią. Więc zamiast mówić, ochroń mnie, Panie Boże, przed tym, co ma się stać, to mówię, niech się dziele, niech się dzieje wola Twoja. I to jest oczywiście o wiele trudniejsze. I kolejne ostatnie dwie rzeczy trenera. Mieć nadzieję. To jest to, co podtrzymuje nasze działanie. To, co pomaga w tym, żeby nasze dzieło życia było trwałe. I oczywiście okazywać to, że nam na czymś zależy. Czy mówimy, że zależy nam na drugim człowieku, że czyjś dar, czyjeś owoce, czyjeś schronienie, cień czyjegoś drzewa daje mi ukojenie, daje mi zdrowie. Bardzo łatwo doświad- do, dostrzegamy braki, ale czy potrafimy wymienić też rzeczy dobre, te, które otrzymujemy? I oczywiście ten drugi etap to nasze drzewo już zbudowane w naszym życiu, już wyrosłe. I cień, i to, co dajemy. Czy każdy, który, kto przechodzi koło tego drzewa, do, może przy nim usiąść i znaleźć miejsce? Czy jest w tych konarach miejsce dla kogoś, kto może być na dłużej niż tylko na chwilę? I to pytanie i o to miejsce, i o tą cierpliwość na nowe ziarno dzisiaj stawiajmy przed sobą. Amen.